Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na porządki kosmetyczne, na kolejną część sprzątania toaletki i na przegląd wszystkich moich palet cieni. Myślę, że jeszcze trzy cztery lata temu tego typu film mógłby trwać około dwie godziny, bo tych palet miałam bardzo dużo. Pamiętam, że jak zaczęłam nagrywać na YouTubie, to zaczęłam troszeczkę kolekcjonować, zbierać palety i z miesiąca na miesiąc miałam ich coraz więcej. Po kilku miesiącach nagrywałam albo przegląd, albo sprzątanie toaletki. Nie pamiętam już, co to dokładnie był za film, ale z tego co kojarzę, no miałam tych palet kilkadziesiąt, może siedemdziesiąt, może osiemdziesiąt. W tym momencie, patrząc na moje palety, wydaje mi się, że jest ich około trzydzieści. Jeszcze ich nie liczyłam, bo stwierdziłam, że policzę je pod koniec filmu, jak już wszystkie je przejrzę. Ale przez około dwa trzy lata ta liczba się nie zmienia. Oczywiście jeśli chodzi o testy, to one cały czas są, cały czas kupuję nowości do testów, zarówno droższe, jak i tańsze palety, ale jeżeli coś mi się nie sprawdza albo widzę, że po prostu przez dłuższy czas jakiejś palety nie używam, to w zależności od tego, czy jest to ona droższa czy tańsza, albo puszczam ją dalej, oddaję ją komuś, albo jeżeli jest taka możliwość, to po prostu ją sprzedaję. Także w tym momencie tych palet myślę, że nie jest jakoś super dużo, biorąc pod uwagę inne tego typu filmy, które oglądam, a ja bardzo lubię takie przeglądy, takie sprzątania, no to dziewczyny pokazują czasem kilkadziesiąt palet, pokazują nawet ponad sto palet. Niektóre osoby mają ogromne kolekcje i później niby nagrywają sprzątanie, ale tego się nie pozbędę, tego się nie pozbędę, bo po prostu jest im szkoda. No z jednej strony się nie dziwię, bo ja też kiedyś taka byłam, byłam trochę chomikiem i nie chciałam oddawać produktów, pomimo tego, że ich nie używałam, ale mi to przeszło, także na ten moment, jeżeli po coś nie sięgam, czy jest to tańsze, czy jest to droższe, to po prostu się tego pozbywam. Jeśli chodzi o podział drogeria perfumeria, patrząc na te palety, wydaje mi się, że będzie mniej więcej pół na pół. Może będzie minimalnie więcej drogeryjnych palet, bo więcej takich testuję. Częściej nagrywam testy drogeryjne, ale tych perfumeryjnych również jest sporo, także zaraz sobie to wszystko przejrzymy, no i zobaczymy, jak to wygląda. Co do kolorystyki, no to już teraz Was uprzedzę, że nie będzie tutaj szału i ja bardzo rzadko używam kolorowych cieni, także może będą jakieś pojedyncze palety, ale będę mogła je pewnie policzyć na palcach jednej ręki. Pozostałe palety to oczywiście brązy, nudziaki, czyli cienie, po które sięgam najczęściej, kolory, które lubię najbardziej, w których najlepiej się czuję. No nie zmienię tego, są to cienie, których używam na co dzień, także najczęściej po takie palety sięgam. Zaczniemy sobie od mniejszych paletek. Jeśli chodzi o podział, no to podzieliłam je na trzy kategorie: mniejsze, większe i palety, których jeszcze nie testowałam. Miałam dzielić na drogeryjne i perfumeryjne, ale stwierdziłam, że wolę jednak podzielić je pod kątem wielkości.
Pierwsze dwie paletki to marka koreańska, jest to marka Unleashia. Ja już Wam te palety wielokrotnie na kanale pokazywałam, polecałam. Dla mnie są one rewelacyjne. Maty powiedziałabym, że są bardzo dobre, ale wybijają się tutaj błyski. Te błyski naprawdę robią robotę, mamy różne wykończenia, różne formuły. Jedne są bardziej mokre, ale przy tym lekkie w konsystencji, także mamy mieniącą się taflę z delikatną drobinką, ale ten cień jest taki bardzo delikatny. Jeżeli nałożymy go więcej, to on nie obciąży nam powieki. Mamy też błyski z taką większą drobinką, wręcz powiedziałabym, że jest to brokat, ale te kawałki, no nigdy nie zauważyłam, żeby mi przeszkadzały, żeby drażniły mi powiekę, żebym w ogóle czuła je na tej powiece. Także robią efekt wow, przepięknie się mienią, mają różne kolory i są bardzo komfortowe. Jeżeli śledzicie mój kanał dłużej, to na pewno wiecie, że ja nie używam baz pod pigmenty pod brokaty, nie używam produktu typu N Y X Glitter Primer, tylko błyski nakładam albo na przypudrowany korektor, albo po prostu na cienie pudrowe i to mi się sprawdza najlepiej. No i w przypadku tych cieni, pomimo tego, że każdy z nich ma jakąś drobinkę, bo te cienie foliowe, mokre, również mają drobinki, ale takie bardzo delikatne, są to bardziej iskierki, to te cienie się w ogóle nie osypują, przepięknie łapią się suchej powieki i trzymają się na niej cały dzień. Także jeśli chodzi o maty, no to jak widzicie również po nie sięgam. Mam tutaj nawet jedno denko. Moim zdaniem są to świetne maty na co dzień, fajnie się z nimi pracuje, super się blendują i mają średnią pigmentację. Jeżeli nawet nałożymy więcej, no to one się troszeczkę zbudują, ale nie są to ciemne kolory, nie są one bardzo intensywne, super napigmentowane. Przez to właśnie idealnie sprawdzają się do makijaży dziennych. Także błyski robią tutaj naprawdę dobrą robotę. Wielokrotnie używałam tej palety, czy jak szłam na Sylwestra, czy miałam chrzciny, wesele. Sięgałam po te błyski z zamkniętymi oczami i zawsze miałam na powiece efekt wow. Także palety marki Unleashia gorąco polecam. Są to dokładnie paletki Glitterpedia. Ja mam zero dwa All of Brown oraz zero siedem All of Peach. Tej brzoskwiniowej Wam jeszcze nie pokazałam, cały czas machałam Wam tą brązową. W sumie nie wiem, dlaczego ona ma taką nazwę, bo to nie jest paleta w kolorach brzoskwiniowych. Mamy tutaj matowy beż, mamy lekki brąz, delikatny różyk. Dalej błysk, który jest bardzo nieoczywisty, bo on jest biały, ale ma delikatnie różową poświatę, daje bardzo subtelny, delikatny efekt. No i mamy pięć przepięknych błysków, żółty, złoty, coś takiego ciemnego, śliwkowego, bardziej płatkowego. Do tego mamy jeszcze cień, który daje przepiękny, mroźny, mieniący się efekt. Mamy tutaj srebrną podstawę i niebieskie drobinki. I mamy coś z mocniejszym, większym brokatem. Paletka z bliska wygląda tak. Także ja te paletki bardzo lubię. Dostępne są na przykład na Cosibelli czy na YesStyle. Kosztują w granicach sześćdziesięciu, może siedemdziesięciu złotych.
No ale na YesStyle non-stop są jakieś promki, do tego jeszcze wchodzi mój kod rabatowy minus pięć procent. Wchodzi on na wszystko, nawet na produkty nieprzecenione. Także myślę, że około pięć dych za taką paletkę, za taką jakość błysków, to bardzo, bardzo dobra cena. Lecimy sobie dalej. Kolejna paletka to A A Wings of Color i Magda Pieczonka. Jest to taka paletka czwórka Baby Doll Eyes. Moim zdaniem ta paleta jest niepozorna, ale jest naprawdę dobra jakościowo. Maty są tutaj rewelacyjne, bo są super napigmentowane, ale można bez problemu stworzyć przepiękną chmurkę. Do tego są one niesamowicie jedwabiste, kremowe, bardzo przyjemna formuła. Niestety zawiódł mnie błysk, na szczęście jest tylko jeden. On jest taki dosyć suchy i mało błyszczący, wygląda to tak, także po błysk w ogóle nie sięgam. No ale przez te maty myślę, że paletka ze mną zostanie. Mamy tutaj bardzo ładny brzoskwiniowy przejściowy cień, mamy fajny brąz, który jest intensywny, ale nie ma w sobie czerni, a ja czegoś takiego nie lubię. Także paleta jeszcze zostaje. Kolejna paleta to Huda Beauty Color Block. Jest to wersja Blue and Green. No powiem szczerze, że za często po tą paletę nie sięgam. Wydaje mi się, że matów w ogóle nie używałam, tylko je zesłoczowałam. Po błyski sięgałam, zwłaszcza po ten podwójny. No ale wiadomo, nie jest to paleta na co dzień, nie jest to paleta do makijaży jesiennych, zimowych. Jak dla mnie jest to paleta wyłącznie do akcentów i do letnich makijaży, kiedy chcemy zaszaleć i albo stworzyć kreskę. Możemy ją stworzyć cieniami, ale mamy też eyeliner aktywowany wodą, albo po prostu nałożyć kolor w wewnętrznym kąciku. Także ja sobie tą paletkę zostawię, pomimo tego, że rzadko po nią sięgam, no to nie mam w swojej kolekcji za dużo kolorowych palet, także myślę, że jeszcze mi się przyda. Dalej paleta Eveline Gimme More, jest to paletka dziewiątka. Co prawda jest to kolejna paletka, po którą za często nie sięgam. Cienie są fajne, ale jeśli chodzi o brązy, no to albo używam palety Daso, albo palety z Glam Shopu z kolekcji Mandala, albo sięgam po jakąś Nataszę. Także z jednej strony mogłabym puścić ją dalej, ale biorąc pod uwagę, że mam kanał, no i czasem porównuję palety, porównuję cienie, a nie mam żadnej innej palety Eveline, no to myślę, że jeszcze ją zostawię. Kolejna moja paleta to Mini Born This Way od Too Faced. Jest to wersja Warm Amber Nudes. No i ta paleta oczywiście zostanie. Maty są bardzo dobrej jakości, moim zdaniem są dużo lepsze niż w tych większych paletach. Co prawda jeśli chodzi o paletkę Sunset Stripped, to nie mam do niej żadnych zarzutów, uwielbiam tą paletę i bardzo często używam, ale pod kątem pigmentacji ta paletka jest troszkę lepsza. Co do błysków, ten jest po prostu obłędny, często po niego sięgam i naprawdę robi efekt wow. Te dwa pozostałe są już troszkę inne, troszeczkę cięższe, ale ten jest genialny, także paleta oczywiście ze mną zostaje, bardzo ją lubię. Miałam również wersję chłodną tej palety, w ogóle nagrywałam Wam test obydwu tych paletek i porównywałam Wam kolory.
No ale wyszło w praniu, wyszło po kilku miesiącach, że po prostu po takie kolory nie sięgam. Ta kolorystyka jest dla mnie idealna. Dalej mini paletki od Nataszy, mam tutaj cztery sztuki. Pierwsza z nich to Mini Starlette, jest to jedna z moich ulubionych palet Nataszy Denony. Mamy tutaj bardzo fajne cienie, jeśli chodzi o maty, no to one są oczywiście genialne jakościowo. Także nie będę mówić o wszystkich tych paletach pod kątem jakości, no bo każda jest super. Będę tylko mówić o kolorach. Mamy tutaj bardzo ładny, neutralny brąz, mamy brzoskwinie, coś takiego bardziej szarego, po co za często nie sięgam, no ale raz na jakiś czas mi się zdarzy. I dwa bardzo ładne błyski, jeden taki powiedziałabym brązowo-złoty, ciemniejszy i drugi, czyli Galaksja, który jest obłędnym, trójwymiarowym cieniem. Także paleta rewelacja. Druga moja ulubiona paleta od Nataszy to Mini Eye Sculpt Palette. Jest to paleta matowa, niby taka podstawowa, bezpieczna, ale mamy tutaj naprawdę mnóstwo możliwości. Co do jakości to oczywiście nie mam żadnych zarzutów. Bardzo często sięgam po tą paletę, trzymam ją na toaletce. No i nie ukrywam, że czekam, aż Natasza wypuści tego typu paletkę w wersji midi. Na pewno będę pierwszą osobą, która ją zamówi. Kolejna paletka to Mini Rose Palette. Ona również jest ok, jest ładna, no ale mamy tutaj trochę różu, także sięgam po nią rzadziej. No i paletka Pastel, która ma wręcz obłędny błysk. Nazywa się on Sea Star. Jest to takie złotko z domieszką zielonego, z domieszką brzoskwini. No wygląda po prostu obłędnie, bardzo często używam. Wydaje mi się, że jest to duochrom. W zależności od tego, jak pada światło, to on wygląda troszkę inaczej. No jest po prostu przepiękny. Dalej palety dziewiątki od Huda Beauty. Pierwsza z nich to Khaki Haze, druga Nude Light. One oczywiście zostają. Jeśli chodzi o Khaki, no to ona jest taka troszeczkę oliwkowa, troszkę zgaszona. Jak widzicie, mam tutaj dwa denka. Był moment, że bardzo często po nią sięgałam. Teraz troszkę rzadziej, ale o niej pamiętam, także ona zostaje. Jeśli chodzi o drugą paletę, to jak widzicie, jest ona bardzo mocno zużyta. Mam ją dobrych kilka lat, ale trzymam ją z sentymentu. Jest to po pierwsze jedna z pierwszych palet wysokopółkowych, jakie w ogóle miałam, jakie sobie kupiłam. No a po drugie jest to pierwsza paleta od Hudy, która zapoczątkowała moją miłość do cieni Hudy, bo nie ukrywam, że w pewnym momencie zbierałam te paletki dziewiątki, miałam ich bardzo dużo. Oczywiście po jakimś czasie się opamiętałam i przestałam kupować wszystkie paletki dziewiątki od Hudy i sprzedałam te, po które nie sięgałam. Ale tak czy siak ta zostaje, jest to dla mnie kwestia sentymentalna. Nie mam za dużo produktów, które trzymam z sentymentu, są to pewnie pojedyncze sztuki, no ale ta do nich należy. Zamykając temat mniejszych palet, mam tutaj trzy czwóreczki. Pierwsza z nich to Colourpop. Jest to paleta Star Fruit, wersja chyba kiwi, już teraz nie pamiętam, wszystko mi się tutaj pozdzierało. No ta paleta ze mną zostanie, bo ona ma troszeczkę nadłamane opakowanie, także nie chcę jej nikomu oddawać. Niestety ta paleta się nie domyka.
No i dwie palety drogeryjne. Pierwsza to Volare i Sylwia Przybysz i druga Everybody London Aleksandra Sosfa. Te palety są fajne, są ok, jakościowo te cienie są naprawdę dobre, nie mam się tutaj do czego przyczepić. Błyski są obłędne, zwłaszcza jeśli chodzi o tą paletę, ale nie wiem, czy one mi są potrzebne. Co prawda paletka Everybody London jest u mnie nowością, mam ją tylko kilka tygodni, używałam jej kilka razy i troszeczkę szkoda mi puścić ją dalej, bo ten błysk jest obłędny. No ale z drugiej strony błysków mam naprawdę bardzo dużo, myślę, że znajdę podobne, także myślę, że nie ma co się tutaj zastanawiać. Podejrzewam, że gdybym tą paletkę zostawiła, no to sięgałabym po nią sporadycznie i sięgałabym tylko po ten jeden błysk. Także oddam ją mojej bratanicy, na pewno bardzo się ucieszy. Lecimy sobie z dużymi paletkami i zaczniemy może od dwóch paletek marki Too Faced. Pierwsza to oczywiście jedna z moich ulubionych palet perfumeryjnych, czyli Born This Way Sunset Strip. Z jednej strony jest to paleta bardzo klasyczna, bezpieczna, bo mamy tutaj głównie brązy plus delikatne róże, ale powiem Wam, że jeśli chodzi o tonację, o to, jak te cienie wyglądają na powiece, to ciężko by mi było znaleźć podobne. Są to cienie jakby delikatnie przypalone, przypalone ciepłem, orzechowe. No wyglądają po prostu przepięknie, z moją karnacją zgrywają się idealnie. Także jest to jedna z moich ulubionych palet, oczywiście zostaje i kolejny raz Wam ją polecam. Druga paleta od Too Faced to Cosmic Crush i powiem Wam, że nie jestem do końca zadowolona. Jeśli chodzi o jakość tych cieni, to jest w porządku. Maty są bardzo dobrej jakości, są fajnie napigmentowane, dobrze się z nimi pracuje. Błyski powiedziałabym, że są ok. Są to takie bardzo bezpieczne błyski, nic jakiegoś szczególnego, nic wow, ale w ostatecznym rozrachunku, biorąc pod uwagę wszystko, biorąc pod uwagę to, że maty są tutaj lepsze od błysków, błyski są po prostu ok i biorąc pod uwagę to, jak wygląda ta kolorystyka, to zestawienie kolorów, no to ta paleta jest średnia. Nie wszystko mi się tutaj zgrywa, nie wszystko fajnie się ze sobą łączy, są kolory, po które w ogóle nie sięgam. Także myślę, że na razie ją zostawię i będę raz na jakiś czas po nią sięgać. To nie jest tak, że ja w ogóle tej palety nie używam, ale szczerze mówiąc, gdybym miała Wam ją polecić, no to chyba bym się zastanowiła, bo tak jak mówiłam, no co do matów jest bardzo w porządku, no ale te błyski są przeciętne. Zależy oczywiście które, bo jeśli chodzi o ten, no to on wygląda przepięknie, robi efekt wow, zwłaszcza na ciemniejszych cieniach matowych. No ale na przykład ten, ten, ten czy ten, no to są po prostu średniaki. Dalej paletka Catrice Safari Fever i ona mnie mega pozytywnie zaskoczyła. Testowałam sporo tych paletek Slim, miałam chyba trzy albo cztery i były po prostu ok.
ale nic specjalnego. Ta moim zdaniem wybija się jakością. Chodzi tutaj głównie o maty, one są naprawdę bardzo mocno nasycone, bardzo dobrze napigmentowane, a przy tym super się z nimi pracuje, nie robią plam, dają przepiękny efekt chmurki, fajnie się blendują. Także jeżeli podoba Wam się kolorystyka, to ja zdecydowanie mogę Wam tą paletkę polecić. Co do błysków również są w porządku, myślę, że niektóre są nawet troszkę lepsze niż te z palety Cosmic Crush. Także ja jestem z tej paletki zadowolona. Dalej paleta Claresa i Sugar Powder i powiem szczerze, że nad tą paletką się zastanawiałam. Myślałam, czy może by jej nie oddać, nie puścić dalej, ale ona ma tak przepiękne błyski, zwłaszcza ten odcień Flamingo, który jest różem z domieszką złota i odcień chyba Honey Mango. W sumie dawno po tą paletę nie sięgałam, ale z tego co pamiętam, te dwa najbardziej mi się podobały, robiły efekt wow. Chociaż dwa pozostałe błyski również w palecie wyglądają przepięknie. Także chyba dla tych błysków jeszcze tą paletę zostawię. Co do matów, moim zdaniem są po prostu dobre. Dwa, trzy lata temu, jak ta paleta wyszła, to podejrzewam, że mogłam się nią zachwycać. Mogłam się zachwycać jakością tych matów. W tym momencie mam po prostu lepsze. No ale co do błysków, no naprawdę robią one efekt wow, zwłaszcza te dwa cienie. Także jeszcze ją sobie zostawię. Kolejna paletka to daso Beauty Harmonijny Mat i ona oczywiście u mnie zostaje. Jest to mój hicior z drogerii, bardzo często sięgam. No jak widzicie, mam tutaj już trzy dosyć duże denka, jeden cień jest praktycznie pusty. Mam też w kilku cieniach dosyć mocne wgłębienia, także zdecydowanie polecam. Jest to jak dla mnie genialna jakość z drogerii. Kolejne palety to marka Hean i te paletki puszczę dalej. W sumie nie mam się tutaj do czego przyczepić, bo jakościowo jak na palety drogeryjne i jak na cenę, bo one normalnie kosztują coś koło pięćdziesiąt złotych, a mamy tutaj dwanaście cieni, no to jest bardzo okej. Po prostu po nie nie sięgam, mam inne, trochę lepsze, inne, które lubię bardziej i dlatego te palety leżą i się kurzą. Także po co mają dalej leżeć, po co mają się zmarnować, jeżeli ktoś może jeszcze z nich skorzysta. Mamy tutaj fajnej jakości maty, mamy ładne błyski, są też brokaty. Jeśli chodzi o pierwszą paletę, jest to Sensual Woman, czyli taka klasyczna, podstawowa, troszkę brązów, troszkę brzoskwini i wielowymiarowy, powiedziałabym, holo brokat. Druga paletka nazywa się Good Vibes i po nią sięgałam najczęściej. Jest to paleta z kolorystycznym twistem, ale te kolory nie są takie, wiecie, mocno żarówiaste, mocne. Nałożone delikatnie, tworzyły akcent, ale nie był on intensywny i to mi się bardzo podoba. Poza kolorowymi matami mamy tutaj również klasykę, podstawę, czyli beż oraz ciemny brąz. Do tego bardzo ładne błyski, także paleta naprawdę ok. No i trzecia paleta to chyba pierwsza tego typu paleta od Hean, czyli Make My Day.
I ona wygląda tak. Również podstawowa, bardzo dzienna, klasyczna, ale tak jak mówiłam wcześniej, jakościowo bardzo w porządku. Kolejna paleta to moja jedyna paleta od Anastazji. Miałam ich kilka, ale ostatecznie wszystkie puściłam dalej. Zostawiłam sobie tylko tą, bo była to moja pierwsza paleta tej marki, czyli oczywiście Soft Glam. Jest to paleta, po którą raz na jakiś czas sięgam. Pomimo tego, że ma ona kilka lat, to wydaje mi się, że nic się z tymi cieniami nie stało. Zarówno maty, jak i błyski wyglądają na powiece ładnie, dobrze się z nimi pracuje. Także z jednej strony sentyment, z drugiej strony myślę, że jeszcze będę jej używać, jeszcze mi się ona przyda. Pamiętam, jak pierwszy raz tej palety używałam i byłam zachwycona, bardzo mi się podobała. Wielokrotnie Wam ją polecałam, bo kolorystyka no, jest taka w stu procentach moja. Mamy tutaj ciepłe brązy, delikatnie pomarańczowe brązy, bardzo ładne błyski. No na ten moment, jak na nią patrzę, to nie ma już takiego zachwytu, to nie jest to, czego w tym momencie szukam. No ale tak czy siak ona u mnie zostaje. Dalej paleta toperów A A Wings of Color i jak dla mnie te cienie są obłędne, mienią się milionem drobinek i wyglądają mega mokro na powiece. Także jeżeli jeszcze gdzieś upolujecie, to polecam. No ja ją zostawiam, na pewno będę jej używać, jest rewelacyjna. Paletka Kobo Afterglow i myślę, że tą paletę oddam, bo troszkę o niej zapomniałam. Jakościowo była ona bardzo ok, błyski były przepiękne, no ale nie używam, także idzie dalej. Kolejna paleta to Kobo Natura i Daniel Sobieśniewski i nad nią się zastanawiam, bo błyski mi się tutaj nie podobają. Są one bardzo płatkowe i bardzo łatwo jest osiągnąć efekt ciężkości na powiece. Druga sprawa, no dosyć mocno się osypują, nie łapią się suchej powieki, a ja za często po bazy nie sięgam. No ale maty są super. Także zastanawiam się, czy nie zostawić jej dla matów, bo ta jakość jest naprawdę rewelacyjna, mocna pigmentacja, fajnie się z nimi pracuje. Także myślę, że jeszcze to przemyślę, po prostu położę sobie tą paletę z boku i pod koniec filmu podejmę decyzję. Dwie palety, które puszczam dalej, to marka My Secret. One co prawda są fajne, nie mogę powiedzieć, że są to buble, no ale mam po prostu lepsze jakościowo cienie. Pierwsza paleta to Cozy Glam i ona jest bardzo ładna, taka bardzo klasyczna, stonowana, ale mamy też fajne, takie delikatnie trójwymiarowe błyski. Także myślę, że jeszcze komuś posłuży, myślę, że ktoś się z niej ucieszy. No ja po prostu po nią nie sięgam. Drugą paletę mam już bardzo, bardzo długo. Jest to paleta Glamour Stones. Ona jest fajna ze względu na błyski, bo są naprawdę przepiękne, zwłaszcza ten fiolet i ten turkus. Ale przy ostatnim sprzątaniu toaletki postanowiłam, że jeżeli po nią nie sięgnę, no to po prostu ją oddam. No i nie sięgnęłam. Także ona idzie dalej. No z tego co pamiętam, nie jest już dostępna, także nie będę Wam jej polecać. Może jeszcze ktoś jej poużywa, ktoś się z niej ucieszy.
Paleta Claresa Perf Earth jest to paleta matowych cieni w brązach i ona jest naprawdę super, także zdecydowanie zostaje. Jeżeli szukacie bardzo dobrych jakościowo matów w fajnej cenie i do tego lubicie taką kolorystykę, to zdecydowanie polecam. Ja jestem z niej bardzo zadowolona. Dwie palety Stars from the Stars, które zostają, Shades of the Sun oraz paleta we współpracy z Wedlem. Obydwie bardzo fajne, bardzo lubię. Pierwsza z nich, można powiedzieć, że jest troszeczkę inspirowana paletą od Mario, wygląda podobnie. No jakościowo podejrzewam, że nie jest to to samo, bo ta paleta kosztuje pięćdziesiąt złotych, a Mario chyba trzysta pięćdziesiąt. Nie planuję jej kupować, także Wam ich nie porównam. No ale paleta jest ok, błyski naprawdę przepiękne, także jeszcze u mnie zostanie. No i paleta we współpracy z Wedlem, jest to nadziana deserowa. Ta paletka również jest fajna, może nie sięgam po nią jakoś super często, ale myślę, że raz na jakiś czas będę do niej wracać. Jakościowo maty, jak i błyski rewelacja. Przechodzimy sobie dalej. Paleta Glam Shop Totalny Matte Nude, czyli mój klasyk, mój ulubieniec. Ona oczywiście zostaje. Mam tutaj, jak widzicie, cztery denka, jest też kilka wgłębień. Jest to paleta, po którą mogę sięgnąć z zamkniętymi oczami i wiem, że ten makijaż mi wyjdzie, że będzie wyglądał tak, jak chcę. Także kolejny raz Wam ją polecam. Paleta Miss Doncelita i Glam Shop Ballada i myślę, że ją zostawię, bo pomimo tego, że nie sięgam po nią super często, no to raz na jakiś czas sobie o niej przypomnę i te makijaże wychodzą super. Kolorystyka może nie jest w stu procentach moja, bo jest dosyć mocno różowa, ale makijaż wychodzi fajny, można kombinować, można sobie te cienie mieszać, fajnie się ze sobą łączą. Mamy tutaj również obłędne turbopigmenty, także ta paleta zostaje. Jeszcze jedna paleta z Anastazji, czyli Primrose. Nie ukrywam, że o niej zapomniałam, także chyba czas na to, żeby wyjąć ją na toaletkę i troszeczkę sobie o niej przypomnieć, troszkę jej poużywać. Z tego co pamiętam, błyski są obłędne, zwłaszcza te dwa, bo one są delikatne, cienkie, ale bardzo mokro wyglądają na powiece i są takie lekko iskrzące. Mamy też błyski, które mają więcej podstawy, więcej koloru i sporo bardzo fajnych matów. Kolejna paletka to marka Tarte i jest to Maracuja Juicy Eye and Cheek Palette. Testowałam cienie, jeśli chodzi o produkty kremowe, to jeszcze nie testowałam, także muszę w końcu je sprawdzić. Co do cieni od Tarte, to one są zazwyczaj średnio napigmentowane, ale moim zdaniem jest to ich plus, bo są bardzo intuicyjne, łatwe w pracy i można szybko stworzyć fajny makijaż. Jeśli chodzi o formułę, to ona jest taka lekko jedwabista, kremowa, także jest jak dla mnie bardzo, bardzo przyjemna, fajnie się z tymi cieniami pracuje. Błyski również są spoko, także myślę, że będę chętnie sięgać, będę jeszcze tej paletki używać. Dwie palety od Nataszy Denony wielkość midi. Co prawda miałam ich więcej, ale przez ostatnie miesiące mocno się zastanawiałam, czy ich nie sprzedać i ostatecznie je sprzedałam. Doszłam do wniosku, że są to genialne jakościowo cienie, są naprawdę rewelacyjne, ale jeżeli nie sięgam zbyt często po konkretną paletę, no to trochę szkoda, żeby się marnowała. Także ostatecznie zostawiłam sobie dwie paletki, oczywiście brąz, którą uwielbiam. Jest to, z tego co pamiętam, moja pierwsza paleta midi, jeśli chodzi o Nataszę, i jest to strzał w dziesiątkę, bo naprawdę często jej używam. Mamy tutaj bardzo fajne maty i obłędne błyski. Ona może się wydawać mocno pomarańczowa, ale na powiece tak to nie wygląda. Jest to taki bardziej orzechowy, przypalony brąz i dużo złotego brązu, co ja bardzo lubię. Także paletka rewelacja. Druga paleta, którą sobie zostawiłam, to Zendo. Ona jest jak dla mnie fajnie zróżnicowana, bo mamy tutaj trochę brązu, mamy też trochę takiej różowej brzoskwini, mamy zieleń, mamy troszeczkę turkusu. Co prawda za często nie sięgam po kolorowe cienie, ale raz na jakiś czas tak. Także myślę, że te również mi się przydadzą. Mamy tutaj przepiękny chyba triochrom, czyli kolor Yama. No jest to po prostu obłędny cień. On się mieni troszkę na brzoskwinie, na złoto. Mamy tutaj też nutę zieleni, nutę turkusu. Tej palety również polecam. Nie jestem pewna, czy ona jeszcze jest w sprzedaży, bo ja ją kupiłam na wyprzedaży za jakieś sto czterdzieści złotych w Sephorze i nie mam zielonego pojęcia, czy jeszcze w tej Sephorze jest, czy wróciła do ceny regularnej, ale jeżeli jest i jeżeli podoba Wam się kolorystyka, to jak dla mnie jest to naprawdę świetnej jakości paletka. Na koniec zostały mi palety, których jeszcze nie testowałam, także szybko przez nie przejdziemy. Pierwsza to paleta, którą chyba kupiłam w Primarku. Miałam nagrywać test kosmetyków z Primarka, ale wydaje mi się, że chyba to odpuszczę. Paleta jest nieużywana, także ona idzie dalej. Paleta Natasha Denona Mini Retro. Ja ją dostałam za punkty w Sephorze. No i chyba czas najwyższy ją przetestować. Także po prostu wyjmę ją sobie od razu na toaletkę. Przetestuję, że tak powiem, w domowym zaciszu i za jakiś czas dam Wam znać, co na jej temat sądzę. Dwie palety, które ostatnio kupiłam i czekają na testy, czyli paleta od marki Catrice, niedługo będzie test nowości, także sobie ją sprawdzimy. I paleta Stars from the Stars Nude Star, mnóstwo osób ją poleca, także również sprawdzimy, jak z jakością, jak to będzie wyglądało i jak ona mi się sprawdzi. Paleta Max and More, również miałam nagrywać test kosmetyków Max and More, ale nie jest to do końca mój klimat, nie czuję tych produktów, nie jestem nimi zainteresowana, także myślę, że tą paletę również oddam, nie używałam jej, nawet jej nie swatchowałam, także idzie dalej. Paletka od marki Lamel, która również nie była używana, ale chyba ją sobie zostawię, bo bardzo podoba mi się kolorystyka, jestem również ciekawa jakości tych cieni, także podobnie jak w przypadku Nataszy Denony, wyciągam ją na toaletkę i będę ją sobie testować. Ostatnia paleta, której jeszcze nie testowałam, to czwórka od Makeup by Mario. Miałam nagrywać mieszany test produktów z Sephory. Mam je wyjęte na toaletkę, Ale doszłam do wniosku, że chciałabym przetestować puder od Mario, chciałabym też przetestować setting spray, mam bronzer, także może zrobię test jednej marki. No jeszcze się nad tym zastanowię, także paleta nieużywana, ale na pewno za jakiś czas będzie w użyciu. No i to by było na tyle. Na koniec pokażę Wam jeszcze na szybko pojedyncze cienie. Są to głównie cienie z Glam Shopu, po tej stronie mam maty, po tej stronie błyski. Przyznam szczerze, że bardzo dawno po nie nie sięgałam, nie używałam ich. Także myślę, że po prostu wyjmę sobie wszystkie te cienie, zostawię sobie jedną paletkę, pomieszam maty z błyskami. Drugi miks, drugą paletkę albo puszczę dalej, albo wyrzucę. Zobaczę jeszcze jak z jakością tych cieni, no bo mam je kilka lat, także muszę sprawdzić, czy jeszcze się do czegoś nadają. No trzeba to po prostu przejrzeć, trzeba to na spokojnie ogarnąć. Przegląd palet ogarnięty, także przechodzimy do podsumowania. No i powiem Wam, że trochę się zdziwiłam, bo wydawało mi się, że mam trzydzieści, może trzydzieści kilka palet, a okazało się, że z tymi nowymi, których jeszcze nie używałam, jest ich czterdzieści pięć. Także ostatecznie wyszło ich dosyć sporo. Po sprzątaniu zostaje mi trzydzieści cztery, z czego pięciu jeszcze nie używałam, także mam dwadzieścia dziewięć używanych i oddaję jedenaście. Tutaj mam dziesięć, no i dodatkowo jeszcze paletę Kobo, Natura i Daniel Sobieśniewski. Doszłam do wniosku, że mam tyle palet z podobnymi cieniami, że tej nie muszę zostawiać, także ona również idzie dalej. Jeśli chodzi o ten film, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie tego typu filmy, ale dajcie też znać, czy macie swoje ulubione palety. Może napiszcie mi swoje top trzy. Bardzo chętnie coś nowego przetestuję. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!